Witam Państwa serdecznie dzisiaj. Poproszona zostałam o wypowiedzenie się na temat rasy Plejadian. Jesteśmy oczywiście z Aleksem zespołem spójnie i zgodnie pracującym, więc to, co teraz powiem, jest również jego opinią. Od czego powinnam zacząć? Powinnam chyba zacząć od tego, że cały czas ufam, że na tym kanale są tylko same lwy i to, co dzisiaj poruszę, te trudne tematy i momentami zahaczę również o dogmaty, będzie dobrze zrozumiane, bo wiem, że tutaj już są same istoty na bardzo wysokim poziomie. Plejadianie. Trzeba zacząć od tego, że w tej przestrzeni naszej galaktyki Drogi Mlecznej trwała kiedyś potężna wojna między pozytywnymi i negatywnymi rasami. Do czego to doprowadziło? W skrócie wielkim, bo chcę, żeby ten materiał dzisiaj był krótki. Jest poniedziałek, początek tygodnia i każdy z Państwa ma swoje sprawy. Natomiast jest to bardzo ważny temat i dlatego chcę przekazać tutaj same konkrety. Tak więc trwała ta wielka wojna, po której niestety rasy pozytywne, które zostały tutaj jakby stroną przegraną, nastąpił taki podział. Część z nich, która miała takie możliwości, przeniosła się w inne wymiary, wykreowała tam swoje światy, przeniosła się w inne, w inne światy. Część, część pozytywnych ras wyemigrowała do innych galaktyk, w inne miejsca. Natomiast w tej przestrzeni, w dwóch trzecich objętości tej galaktyki naszej Drogi Mlecznej, zostały wyłącznie rasy negatywne lub takie, które po prostu nie wtrącały się do tego, które trzymają się na uboczu, ale no nie można ich zaliczyć też do ras pozytywnych. Przy czym było to możliwe, gdyż wszelkie portale, wszelkie przejścia, jakie tutaj były z innych galaktyk, galaktyk, tak by dostać się do naszej przestrzeni, zostały całkowicie rozbite, dezaktywowane, a miejsca i ślady po nich zostały po prostu holograficznie zamaskowane, tak żeby nie było możliwości ich odnalezienia. No to akurat zostało rozwiązane, ale to już, już mówiłam kiedyś o tym, że te prace trwają i to zostanie, ten problem zostanie również rozwiązany. Wracając do Plejadian.
<clears throat> Wiecie, z nimi to jest tak, że to jest tak jakby okupant, widząc, że pali się mu pod tyłkiem, informował was o tym, co i tak ma się wydarzyć w sensie procesu wyzwolenia i przypisywał sobie te zasługi. Po co to robią i jak, jak to działa. Zacznę od końca. My jesteśmy już wolni, ale no niestety jeszcze pewne wydarzenia będą musiały mieć miejsce i będą pewne tego konsekwencje. Tak jak już powiedziała kiedyś pewna istota w moich sesjach, tutaj zbyt wiele raz zainwestowało swoje środki, swoją pracę, swoją wiedzę, mówię tutaj o negatywnych rasach, żeby teraz w momencie tego, co się dzieje, zostawili to wszystko i sobie poszli. Po prostu jest to niemożliwe. Każdy z nich próbuje coś dla siebie utargować i jeszcze urwać swój kawałek sukna, bo sami nie wiedzą, jakie będą konsekwencje tego, co się wydarzy. Ponieważ no, na taką skalę, jak to teraz się wydarzy, nie było tego nigdy. Nie są w stanie nad tym zapanować, dlatego próbują teraz jak najwięcej istot tutaj będących przeciągnąć energetycznie na swoją stronę. I tu właśnie w tym przodują plejadianie, którzy postanowili przybrać rolę naszych zbawców, wyzwolicieli. To jest tak właśnie jak okupant, znając prawdziwe, prawdziwe jakby procesy naturalne i to, co przyjdzie od źródła życia, próbował sobie przypisać zasługę temu. Tego właśnie, co nastąpi. Stoją oczywiście technologicznie za jednym z mocarstw i to, co teraz się dzieje, ta prowokacja wielka, o której słyszymy każdego dnia w środkach masowego przekazu, to jest właśnie dowód na to, o czym mówię. Oni sami teraz między sobą toczą wielki konflikt o to, ile się każdemu z nich uda ugrać. Temu mocarstwu zza oceanu i temu tutaj. To jest właśnie konflikt o to, o te dobra, które tutaj są. O nas, o wszystkie zasoby, jakie tu jeszcze zostały, chociaż przecież oczywiście przeprowadzali przez eony tutaj tak grabieżczą politykę, że to jeszcze jest w ogóle cud, że ta planeta się jakoś trzyma.
Dlatego nie dajcie się zwieść. Z, z przerażeniem obserwuję wysyp wszelkich audycji na YouTubie typu medytacje z plejadianami, zwiastuni świtu. <laughs> No to jest to, co mówiłam, tak? Przychodzi, przychodzi moment rozbłysku. Jak już robiłam ostatnio wglądy, to widać, że już ta zasłona topnieje, bo przychodzi określona wibracja, określona częstotliwość od centralnego słońca i nie są w stanie tego zatrzymać, bo to, nie wiem, czy kiedyś Wam o tym mówiłam, ale wszystkie gwiazdy we wszechświecie, każda najmniejsza gwiazdeczka nawet, jest połączona swoistymi naczynkami krwionośnymi z innymi gwiazdami. Każda gwiazda ma połączenie z każdą inną w całym wszechświecie. To jest system naczyń połączonych. Dlatego choćby nie wiem jak obwarowywali jakimikolwiek, jakimikolwiek zaporami, błonami czy jakimikolwiek innymi pryzmatami słońce, to im się nie uda, bo ono jest połączone ze wszystkimi innymi słońcami w całym wszechświecie. Z centralnym słońcem wszechświata i z centralnym słońcem galaktyki. Dlatego nie ma możliwości, żeby zatrzymać ten proces. Ten proces jeszcze nigdy nie był w takim natężeniu, jak teraz się zbliża. To jest cykliczne. I plejadianie o tym dobrze wiedzą, dlatego chcą jeszcze uratować swój tyłek, zagarniając przy tym najwięcej, jak się tylko da, zasłaniając się takimi słowami jak miłość Chrystusowa i boska sprawiedliwość. Dobrze, przyjrzyjmy się tym słowom. Boska sprawiedliwość. Pytanie, o jakiego Boga chodzi? Wiecie, ja przez eony miałam styczność z takimi istotami, które się tymi bogami mieniły róż, w różnych miejscach. Aleks też ma takie doświadczenia. Wiecie, ten panteon jest tak szeroki tych bogów i no, <laughs> nie, bynajmniej nie ma tam między nimi sprawiedliwości. Skaczą sobie do gardeł regularnie ci wielcy bogowie. Dlatego używając słowa Bóg, zastanówcie się, kogo przyzywacie. To jest pierwsze. Drugie, miłość Chrystusowa. Wiecie, miłość jest takim słowem, które jakby no, dla nas rezonuje szczególnie, tak? Więc wielu, wiele negatywnych istot i egregorów posługuje się nim, żeby odwrócić naszą czujność. Chrystusowa. Słowo Chrystusowa miłość.
W tej przestrzeni niestety funkcjonują co najmniej dwa egregory, dwie emanacje, które podszywają się pod prawdziwego Jezusa, pod tego prawdziwego Jezusa, o którym naprawdę niewiele wiemy. W kościele go na pewno nie znajdziecie. To jest następne. Więc przyglądając się temu bardzo tak wnikliwie widać, że to jest wszystko operacja fałszywej flagi. Plejadianie za tym mocarstwem, które tutaj jest regularnie prowokowane, stanęli już minimum dziesięć lat temu, jeśli nie wcześniej. A myślę, że dużo wcześniej, tylko nie było to tak widoczne jak teraz. Posługują się tym mocarstwem. Dlatego jeżeli cokolwiek się wydarzy, to to nie jest, to to nie będzie wydarzenie między ludźmi, tylko między tymi rasami, które jeszcze na koniec sobie skaczą do gardeł, walcząc o jak największą strefę wpływu i o jak największe łupy do zagarnięcia, zanim przyjdzie im całkowicie opuścić tą przestrzeń. O to chodzi. Dlatego bardzo proszę, niech te istoty, z którymi to rezonuje, co powiedziałam, niech będzie brak ich zgody na zasilanie energią jakichkolwiek obcych ras, jakichkolwiek pseudowybawicieli. Oni dobrze wiedzą, że wkrótce odzyskamy pełną świadomość i pełną pamięć. Jesteście potężnymi suwerenami. Macie wolną wolę. Nie oddawajcie jej i swojej energii komuś takiemu jak Plejadianie. Jeszcze raz, to tylko okupant, który przebrał się w piórka wyzwoliciela. Wiecie, mam takie ulubione słowa pana Zagłoby, który powiedział: diabeł przybrał ornat i na mszę ogonem dzwoni. Super jest to odniesienie do Plejadian. Bądźcie ostrożni. Za Plejadianami stoi cała galaktyczna federacja tak zwanego światła. Następni dobrodzieje. Dlatego mówię, jesteście już na tyle świadomi, na tyle mocni, żebyście się sami temu przyjrzeli. Odetnijcie się od tego, jeśli to z wami rezonuje. Być wielu z was ma y, współistniejące wcielenia w rasie Plejadian i dlatego wielu z was do nich ciągnie. To jest każdego wybór indywidualny. Nie oceniam tego, bo to nie jest moim zamiarem. Moim zamiarem jest uświadomić i ostrzec przed nimi te istoty, które idąc za pięknymi słowami, idą za nimi.
Wam nie jest, nie są potrzebne żadne obce rasy do wyzwolenia. Wy w swojej piersi na poziomie fizycznym, oprócz duchowego, nosicie potężne narzędzie elektromagnetyczne. I wówczas, kiedy światło z fotonowego z powrotem odzyska tutaj możliwość emanacji na e, polu plazmowym, w swoim pełnym spektrum plazmowym, w momencie, kiedy to światło wejdzie w koherencję z waszą częstotliwością elektromagnetyczną właśnie tego potężnego urządzenia, które nie tylko jest narzędziem duchowym, ale również fizycznym, bo jesteśmy na planie fizycznym, wszystko się wówczas zmieni. Oni dobrze o tym wiedzą. Natomiast już robiłam wgląd wstępny i widać, że ta błona, która była takim pryzmatem, który zakrzywiał to światło plazmowe i rozszczepiał na fotonowe, to już wszystko topnieje, bo zbliża się moment tej pierwszej struny światła, o której już mówiłam tyle razy. Dlatego zrozumcie, to jest po prostu tak, jakby w ostatnich momentach jeszcze okupant starał się przybrać maskę wyzwoliciela i informuje was, że tak, za chwilę będzie świt. To są właśnie ci zwiastuni tego świtu. Mhm. Cudne, słodkie słówka. Nic poza tym. Nic. Po prostu to nie, nie ma tam żadnej wiedzy, żadnej konkretnej wiedzy, która by nam pomogła, tylko posługują się naszymi stereotypami. Posługują się naszymi stereotypami, żeby nas przekonać do siebie. Żeby sobie przypisać zasługę, a ich jedną z ich zasług niewątpliwych i faktycznych są wszystkie poczęstunki. Widzicie, sprawdziło się to, co mówiłam niedawno. Już jest mowa o czwartym poczęstunku, tak? Oni wiedzą, że mają jeszcze tylko równo rok. Równo rok, nie więcej. Dlatego jeszcze ten rok wytrzymajcie, wzmacniajcie się, bo sami jesteście suwerenami, potężnymi energiami, cząstkami kreatorów, a wśród nas są też i pełni kreatorzy, którzy po prostu zostali tutaj w tym ciele e, zamknięci. Oczywiście nie całą swoją mocą, tylko cząstką, bo żadne fizyczne ciało by tego nie wytrzymało. Ale już odzyskują świadomość, kim są. Nie są wam potrzebne żadne obce rasy tutaj, bo nie ma żadnej rasy pozytywnej w emanacji fizycznej. Są już tu obecne blisko tej przestrzeni emanacje energetyczne, które nie mają takiego zagęszczenia i są to ewidentnie pozytywne rasy, a przyjdzie taki moment, że zjawią się i pozytywne fizycznie, ale z zupełnie innej galaktyki. Nie z tej.
Losy tej galaktyki w ogóle są bardzo pod dużym znakiem zapytania, ale to już jest inny temat i na inne nagranie, gdyż to dopiero się zdecyduje, co tak naprawdę się wydarzy. Tyle miałam Państwu do powiedzenia dzisiaj na temat tej rasy. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.